Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Zazwyczaj, gdy myślimy o pilocie myśliwskim, to wydaje nam się, że będzie to taki typowy narwaniec z amerykańskiego filmu akcji, pewny siebie aż do bezczelności, wygadany, wyszczekany. Richard Bong był kompletnym przeciwieństwem takiej postawy, a mimo tego odniósł ponad 40 zwycięstw powietrznych podczas II wojny światowej i stał się najlepszym amerykańskim pilotem myśliwskim z czasów II wojny światowej. I to właśnie spotkaniem z tym lotnikiem chciałbym rozpocząć nową serię poświęconą asom myśliwskim, a także zasłużonym pilotom. Będzie to dla mnie lekki powrót do korzeni, ponieważ w zamierzchłych początkach kanału, jeszcze przed pierwszym wybuchem zainteresowaniem tym kanałem, po rozpoczęciu się wojny na Ukrainie, zajmowałem się głównie przybliżaniem sylwetek asów I wojny światowej. Szło to bardzo opornie, no ale dzisiaj powiedzmy, że mamy taki mały powrót do przeszłości kanału. Tak czy inaczej, to pilotów, którzy podczas II wojny światowej walczyli na Pacyfiku, bardzo często traktuje się jako lotników drugiej kategorii, lotników gorszych niż ci, którzy podczas wojny bili się w Europie i w Afryce Północnej. Jest to tyleż niesprawiedliwe, co błędne, ale w przypadku polskich miłośników lotnictwa taką postawę przynajmniej w teorii można zrozumieć i można w jakiś sposób wytłumaczyć, chociażby tym, że mamy w Polsce bardzo europocentryczne postrzeganie świata, co nie powinno dziwić. Niektórzy próbują tłumaczyć taki stan rzeczy priorytetami przyjętymi podczas II wojny światowej, gdy najpierw alianci zamierzali pokonać Niemców, a dopiero potem skoncentrować całe swoje siły do walki z Japończykami, którzy byli generalnie słabszymi członkami sojuszu tworzącego oś niż państwo niemieckie. Natomiast dla Amerykanów to właśnie walka z Japończykami była głównym daniem podczas II wojny światowej. Żołnierze amerykańscy walczący w 1943 roku we Włoszech często nie rozumieli, dlaczego tak właściwie mają bić się z Niemcami, tym bardziej, że wielu z nich miało niemieckie albo włoskie korzenie. Postrzeganie Niemiec zmieniło się po wyzwoleniu pierwszych obozów koncentracyjnych, ale nadal dla większości Amerykanów znacznie większe znaczenie miała walka z Japończykami. Nie powinno więc dziwić, że najlepszy amerykański as myśliwski z czasów II wojny światowej odniósł wszystkie swoje zwycięstwa powietrzne właśnie w walkach z pilotami spod znaku wschodzącego słońca. Richard Ira Bong, nazywany także Dickiem, pochodził z rodziny Karla Bonga i Dory. Rodzina Bongów mieszkała na terenie Poplar w stanie Wisconsin i ku zaskoczeniu wielu prowadziła normalne życie farmerskiej rodziny bez większych rozrywek, Co w pewnym stopniu przyczyniło się też do tego, że w rodzinie Bongów było sporo dzieci. Richard, znany również jako Dick, był pierwszym z 9 dzieci. Jego ojciec Carl pochodził ze Szwecji, natomiast matka przyszłego asa była z pochodzenia Szkotką. Nie wiadomo, czy rodzice przyszłego asa przywiązywali większą wagę do tego, co działo się na terenie ich starego kraju. Wiadomo natomiast, że zdołali zaszczepić w młodym Richardzie zamiłowanie do pewnych rozrywek. W przypadku pochodzącego ze Szwecji ojca przyszłego pilota było to zamiłowanie do hokeja, w przypadku matki pochodzącej ze Szkocji zamiłowanie do polowań. Połączenie hokeja i łowiectwa wyrobiło w Richardzie instynkty i śmiałość, które później przydały mu się nad Nową Gwineą. Początkowo Bong zamierzał zostać nauczycielem, ale w 1941 roku porzucił stanowe kolegium nauczycielskie w Superior i zgłosił się na ochotnika do służby w US Army Air Force. W styczniu 1942 roku udało mu się ukończyć szkolenie podstawowe i otrzymać przydział w charakterze instruktora do jednej z jednostek szkolnych. Szybko okazało się, że spokojna służba i szkolenie kolejnych młodych pilotów to nie jest to, czego oczekuje od życia. Przy pierwszej okazji wykonał więc na P-38 pętlę wokół głównego przęsła mostu Golden Gate, a potem przeleciał nisko nad ulicami San Francisco. No i teraz taki krótki quiz, co się mogło stać. Otóż tak, jak to zazwyczaj bywa w takich sytuacjach, pilot dostał zaproszenie do paki, a potem przy pierwszej okazji ktoś postanowił, że skoro on taki kozak, to niech idzie na front, najwyżej go ubiją. Tak też się stało. Istnieje jeszcze jedna wersja tej historii, według której Bong miał po prostu latać nad domem swojej narzeczonej, z którą się później ożenił. Tak czy inaczej, niezdrowe zainteresowanie działaniami pilota, który popisuje się nad jednym z największych miast w Stanach Zjednoczonych, dokonując przy tym narażenia na uszkodzenie znacznie cenniejszego niż on sam sprzętu wojskowego, zaczął wykazywać generał George Kinney, dowódca V Floty Powietrznej, która już niebawem miała odejść na front. Pierwszym zmartwieniem generała był brak odpowiednich pilotów, drugim zmartwieniem był brak myśliwców P-38. Ktoś w dowództwie wschodniego wybrzeża doszedł do wniosku, że w sumie to jedna prośba nie gryzie się aż tak bardzo z drugą prośbą generała i że w sumie to można upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Można pozbyć się problemu w postaci narwanego młodego pilota. Bong urodził się w 1920 roku, więc miał 22 lata.
Jak to większość 22-latków niezbyt dużo rozumu. Generalnie panowało wówczas takie przeświadczenie, że najlepszym pilotem myśliwskim jest człowiek młody, który niezbyt poważnie myśli o świecie i ma wrażenie, że jest nieśmiertelny, ale to już jest temat na inną rozmowę. Tak czy inaczej Bonga i grupę młodych pilotów skierowano do Australii, gdzie zorganizowano dywizjon treningowy dla pilotów latających na P-38. Był wrzesień 1942 roku, a Bong otrzymał przydział do 39. Dywizjonu Myśliwskiego, który już niebawem miał zostać skierowany na front. Po kilku tygodniach jednostka znalazła się w rejonie Port Moresby. Oczywiście piloci rwali się do walki, ale nie było to takie proste. Właśnie wówczas w amerykańskich P-38 została wykryta poważna wada chłodnic turbosprężarki. W rezultacie P-38 były gotowe, by wejść do akcji dopiero pod koniec listopada 1942 roku. Do tego czasu za obronę Port Moresby odpowiadała garstka przestarzałych myśliwców produkcji brytyjskiej. Próby stworzenia własnego samolotu myśliwskiego podjęli także Australijczycy, ale fakty były bolesne. Nie bardzo było czym bronić się przed japońskimi bombowcami, które często latały w eskorcie niezwykle sprawnych japońskich myśliwców Mitsubishi A6M, znanymi także jako Zero. W tych warunkach doprowadzenie myśliwców P-38 do stanu używalności miało kluczowe znaczenie nie tylko dla Amerykanów, ale także dla Australijczyków, którzy z niecierpliwością oczekiwali na moment, w którym amerykański 39. Dywizjon wejdzie do akcji. Podobne odczucia towarzyszyły także Bongowi i jego kolegom z jednostki. Początki służby bojowej dywizjonu nie były jednak przesadnie porywające. Amerykanów skierowano początkowo do wykonywania lotów patrolowych nad Lae, gdzie piloci amerykańskich myśliwców otrzymali zadanie, aby spróbować wciągnąć do walki japońskich pilotów, którzy jednak nie dawali się tak łatwo sprowokować. 27 grudnia 1942 roku wciąż młody podporucznik Dick Bong oczekiwał na rozkaz do startu w swoim samolocie P-38. W końcu dostał rozkaz do wykołowania swojej maszyny i już niebawem miał oderwać się od ziemi z położonego niedaleko Port Moresby lotniska Laloki. Do stanowiska dowodzenia na Laloki dotarł bowiem meldunek dotyczący dużej grupy japońskich samolotów zbliżającej się do Bodura. Oprócz Bonga w powietrzu znalazło się jeszcze 11 amerykańskich lotników. Po chwili ich oczom ukazała się duża formacja japońskich maszyn. Generalnie rzecz biorąc i nie wchodząc w szczegółowe opisy starcia, To Amerykanie odnieśli wówczas wspaniały sukces, zestrzeliwując 17 japońskich maszyn. Trzech amerykańskich pilotów, w tym Dick Bong, zapisało na swoje konto zestrzelenie dwóch japońskich samolotów. W przypadku Bonga jego pierwszym zestrzelonym samolotem z wschodzącym słońcem na kadłubie był myśliwiec Zero, a drugim bombowiec Val. Druga bitwa powietrzna z udziałem Bonga przyniosła mu zestrzelenie Ki-43 Oscar. Za tą konkretną akcję Bong został odznaczony Srebrną Gwiazdą. W kolejnych dniach Bong został przeniesiony do macierzystego 9. Dywizjonu Myśliwskiego. Przydzielenie go do 39. Dywizjonu było celowe i dotyczyło także kilku innych młodych pilotów. Oczekiwano, że ci młodzi lotnicy nabiorą nieco doświadczenia w tej jednostce, a potem powrócą do 9. Dywizjonu. W przypadku Bonga po powrocie do dywizjonu stacjonującego na lotnisku Schwimmerfield, jego konto zestrzeleń zaczęło szybko rosnąć. Jeszcze przed Sylwestrem 1942 roku Bong zestrzelił dwa Ki-43, które padły jego łupem 27 grudnia. 7 stycznia 1943 roku był już asem myśliwskim z 5 zwycięstwami powietrznymi. Na tym jednak nie koniec, bo 3 marca zapisał na swoje konto zestrzelenie kolejnego Ki-43. Do kwietnia 1943 roku Bong regularnie dopisywał kolejne zwycięstwa powietrzne do długiej listy sukcesów swojego dywizjonu. 14 kwietnia zestrzelił swój 10. samolot japoński. Był to bombowiec G4M. Krótko potem został awansowany do stopnia porucznika. Pomimo tego Bong nie zamierzał zwalniać tempa. W lipcu zaczyna zbliżać się do pułapu 15 zwycięstw powietrznych. Poziom ten udaje mu się osiągnąć 26 lipca, gdy w jednej walce powietrznej zestrzelił 4 japońskie samoloty myśliwskie. W sierpniu 1943 roku został więc awansowany do stopnia kapitana. Tajemnicą jego sukcesów, o ile można tak powiedzieć, było wypracowanie specjalnej taktyki, w której stworzeniu pomogli mu pozostali piloci i dowódcy eskadr. Taktyka ta była często określana mianem przewagi w powietrzu, a obejmowała ona wykorzystanie przewagi wysokości, następnie przeprowadzenie ataku z bliska, powinna to być krótka seria, a potem było już tylko odskoczenie z przewagą prędkości. Dodatkowym założeniem, którego przestrzeganie było obligatoryjne dla wszystkich amerykańskich pilotów walczących na Pacyfiku, był całkowity zakaz wchodzenia w walkę kołową z Mitsubishi Zero. Podobną zasadę stosowali piloci radzieccy, szkolący towarzyszy z krajów rozwijających się w 1967 roku i wówczas ta zasada brzmiała: widzisz miraż, nie wchodź w wiraż, czy jakoś tak.
Wracajmy jednak do Richarda Bonga. Awansowany do stopnia kapitana i wielokrotnie odznaczany Bong w ciągu 4 następnych miesięcy zestrzelił Ki-43, Ki-46 i 4 A6M. W ten sposób w ciągu zaledwie 11 miesięcy pobytu na froncie zapisał na swoje konto tytuł czterokrotnego asa myśliwskiego. Ponieważ jego doświadczenie w walce było zbyt duże, to dowództwo uznało za stosowne odesłać go do kraju, gdzie powinien spędzić 3-miesięczny urlop. No a później no to jakoś już się go w tym kraju zatrzyma. Później generalnie nie musiał już wracać na front, ale służba w kraju była, najdelikatniej rzecz ujmując, pieruńsko nudna, więc gdy tylko nadarzyła się taka okazja, to Bong postanowił wrócić do walki. W ciągu 3 tygodni służby po powrocie na Pacyfik udało mu się podbić licznik zwycięstw powietrznych do 28. Ponownie ktoś w Stanach Zjednoczonych uznał, że pilot z takim doświadczeniem bardziej niż na froncie, gdzie w każdej chwili może skończyć się jego szczęście lotnicze i życiowe, przyda się w kraju, gdzie trzeba było szkolić młodych pilotów, którzy, i tu mógłby wjechać głos lektora z polskiej kroniki filmowej z lat 50., będą potrzebni w Korei. Natomiast w przypadku Bonga skierowano go do pracy instruktorskiej i było to mniej więcej równie opłacalne jak podejmowanie prób zrobienia z bolida Formuły pierwszej samochodu miejskiego. W teorii można, ale w praktyce jest to inwestycja kompletnie nieopłacalna. Podobnie było z Bongiem, który został awansowany do stopnia majora i po uzyskaniu zgody przełożonych na powrót nad Pacyfik kontynuował dopisywanie do swojego konta zwycięstw następnych sukcesów. Tylko w październiku 1944 roku Bong zestrzelił 5 kolejnych maszyn nieprzyjaciela. W sumie zaliczono mu 40 zwycięstw powietrznych. W grudniu 1944 roku, po zgłoszeniu 40 zestrzelonego Japończyka, Bong został odznaczony przez generała Douglasa MacArthur'a, generalnie człowieka lekko szurniętego i przeświadczonego o własnej nieomylności, wyjątkowości itd., medalem honoru. W przypadku Bonga odznaczenie to było równoznaczne z odesłaniem go do kraju, gdzie spodziewał się kolejnej nudnej opcji spędzenia reszty służby, ale ostatecznie stanęło na tym, że będzie pilotem doświadczalnym w zakładach Lockheed. Nie był to najlepszy pomysł, ponieważ piloci doświadczalni generalnie powinni być czymś więcej niż tylko dobrym pilotem, który potrafi celnie strzelać. Niestety sprawdziło się to w przypadku Bonga, którego włączono do programu testowania samolotu P-80 Shooting Star. Nieszczęśliwy koniec służby Bonga w powietrzu miał miejsce 6 sierpnia 1945 roku w Burbank, gdy pilot nie poradził sobie z awarią silnika w startującym P-80. Czy Richard Ira Dick Bong był dobrym pilotem? Zdecydowanie tak, ale kierowanie go na pilota doświadczalnego latającego na niesprawdzonych i wymagających wielu testów i prób maszynach było bardzo złym pomysłem, bo to, że ktoś radzi sobie w walkach powietrznych, nie oznacza, że będzie radził sobie w prowadzeniu prac nad nowymi samolotami. Tak czy inaczej warto wspomnieć o tym, że Bong podczas wojny, latając na P-38, miał na nim wymalowaną podobiznę swojej żony Marge, co odróżniało go od wielu kolegów, którzy, pozwólcie, że ponownie załączę tryb kronika filmowa z lat 50., mieli wymalowane na kadłubach swoich samolotów gołe girlsy i inne zbereźnictwa rodem z bikiniarskich krawatów. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów. Za pośrednictwem YouTube'a, wirtualnej kawy i Patronite'a, do którego link znajduje się w opisie. Poza YouTube'em znajdziecie mnie także w serwisie Odysee, a ja chciałbym jeszcze serdecznie podziękować i pozdrowić wszystkich patronów i widzów wspierających: Grabka, Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa Jakraka, Andrzeja Rada, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trausersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka BZDZ, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć i czołem.